Witajcie, witajcie kochani z serca Kaszub, z tej malowniczej, pięknej miejscowości, w której jestem, w kaszubskich lasach, polskich lasach. Witam Was dzisiaj serdecznie. Dzisiaj jest 13 października 2019 roku na kanale Ewangelizujmy Biblijnie. Mam na imię Artur Jankowski. Parę słów do katolików, do ludzi, którzy otaczają nas, do ludzi, którzy są naszymi sąsiadami, niejednokrotnie członkami naszych rodzin. Zwracam się do Was z otwartym sercem i z miłością, z przesłaniem, które powinniście usłyszeć. Dzisiaj po rozmowie, pisemnej rozmowie na jednym z mediów społecznościowych uznałem, że powinienem nagrać właśnie te parę słów do Was, moi drodzy. Słuchajcie, na moim kanale jest wyraźnie opisane, jak powstał Kościół katolicki. Możecie sobie do tych nagrań zajrzeć, przesłuchać je. To są nagrania pod tytułem na przykład Czy katolicyzm to chrześcijaństwo? Następne nagranie brzmi Mój komentarz do filmu braci Sekielskich, tylko nie mów nikomu. Myślę, że tam jest wystarczająco dużo informacji, które zdecydowanie rzuciłyby światło na instytucję, w jakiej jesteście, w jakiej się poruszacie. Myślę tutaj oczywiście o instytucji Kościoła katolickiego. Kościół katolicki jest zdecydowanie kościołem w pełnym słowa tego znaczeniu, jako instytucją. Słowo Kościół generalnie w ogóle, jak sprawdzicie sobie w Słowie Bożym sami, w oryginalnym zapisie, jest słowem zgromadzenie. Słowo Kościół zostało stworzone. Ono jest sztucznym tworem, nieistniejącym w dawnych czasach. Wyraźnie Słowo Boże podaje, iż słowo eklezja oznacza zgromadzenie. I tutaj polega cały na tym właśnie problem, że wy, kochani, mówiąc, powtarzając wszem i wobec w swoich kościołach, w swoim środowisku, iż bram Kościoła Jezusa Chrystusa moce piekielne nie przemogą, bo rzeczywiście, de facto, są to słowa Jezusa Chrystusa, ze Słowa Bożego, zapisane w Biblii. Uważacie, iż poszczególni ludzie mają prawo do tego, aby się potykać, aby grzeszyć, aby łamać dekalog, aby łamać przymierze z Bogiem. Natomiast to według was nie wpływa na to, iż bram Kościoła jako instytucji, jako organizacji, bram tego Kościoła moce piekielne nie przemogą. Czyli oddzielacie człowieka od instytucji. Twierdzicie, że ten Kościół trwa cały czas i on zawsze będzie trwał i on trwa już tak od kiedy Jezus Chrystus złożył swoją ofiarę na krzyżu. To wszystko łączycie i uważacie, że bram tego Kościoła moce piekielne nie przemogą. Dlatego jakiekolwiek dowody, fakty związane z notorycznym, nieustannym łamaniem dekalogu przez na przykład kler katolicki, przez niektórych z was, te fakty i te dowody spływają po was jak po kaczce przysłowiowej. Nie dopuszczacie do siebie absolutnie jakichkolwiek dowodów, faktów, jako tych, które by wskazywały wyraźnie, bezsprzecznie, bez jakichkolwiek wątpliwości, że jeśli to rzeczywiście byłoby zgromadzenie Jezusa Chrystusa, to grzech, który jest przestępstwem przeciwko prawu Bożemu, nie miałby miejsca w waszym zgromadzeniu. A tak nie jest. Przecież tak nie jest. Widzicie, wyście oddzielili Kościół od człowieka. Wy uważacie, że Kościół to jest budynek, to jest instytucja. Ja się posługuję waszym językiem. Używam słowa Kościół, jak widzicie. Uważacie, że Kościół to jest instytucja. Jak Wielki błąd popełniacie. Olbrzymi błąd popełniacie. Powinniście zrozumieć jedną podstawową rzecz, że Kościół według waszego nazewnictwa, a od tej pory będę używał słowa zgromadzenie, eklezja w oryginale zapisane w Słowie Bożym. Te zgromadzenie, o którym mowa, te zgromadzenie, o którym Pan Jezus Chrystus mówił, wyraźnie opisywał je i określał, że Jego Kościoła, czyli Jego zgromadzenia de facto, Chrystusowego zgromadzenia, zgromadzenia Jezusa Chrystusa, bram tego zgromadzenia moce piekielne nie przemogą. Zgromadzenie Jezusa Chrystusa, kochani, to są ludzie. To nie jest instytucja katolicka. To nie jest Watykan. To nie jest Kościół Świętej Barbary lub Świętej Anny na krakowskim Przedmieściu w Warszawie. To nie jest Kościół Świętego Zbawiciela na Placu Zbawiciela w Warszawie. To nie jest również Kościół Mariacki na rynku w Krakowie. To nie jest zgromadzenie Jezusa Chrystusa. Zgromadzeniem Jezusa Chrystusa są wierzący w Jezusa Chrystusa ludzie, którzy wypełniają wolę Ojca w niebie, którzy nie łamią przykazań Boga, Ojca w niebie, którzy nie łamią dekalogu. To jest zgromadzenie Jezusa Chrystusa. <clears throat> Musicie to zrozumieć. Nie możecie oddzielać siebie od zgromadzenia, bo to wy jesteście zgromadzeniem. Musicie zrozumieć, waszym językiem mówiąc, nie możecie oddzielać Kościoła od siebie, bo to wy jesteście Kościołem Jezusa Chrystusa. To nie budynek. Żeby być tym zgromadzeniem, tym Kościołem, jak to wy nazywacie, zaznaczam, aby nim być, aby do niego należeć, musicie, absolutnie musicie, to jest warunek, to jest podstawa, musicie wypełniać wolę Ojca w niebie. To znaczy musicie być w przymierzu z Bogiem. Musicie przestrzegać dekalogu, po prostu. Tylko wtedy będziecie należeć do zgromadzenia Jezusa Chrystusa. I tylko wtedy Bram, właśnie, waszych serc. Bram waszych serc. Bram zgromadzenia Jezusa Chrystusa. Moce piekielne nie przemogą. Tylko i wyłącznie wtedy. Pamiętajcie. Więc jeśli widzicie ludzi, takich jak księża katoliccy, takich jak inni katolicy, różni, którzy łamią przykazania Boga, którzy łamią prawdziwe drugie przykazanie, spójrzcie do Słowa Bożego. Przeczytajcie, co jest tak naprawdę prawdziwym drugim Bożym przykazaniem. Sprawdźcie, przeczytajcie. To jest wszystko w Słowie Bożym. Przeczytajcie, kochani. Księga Wyjścia, 5 rozdział. Otwórzcie swoje Biblię, Tysiąclecia lub też inne, wszystko jedno które. Katolickie Biblie, otwórzcie. Przeczytajcie. W Księdze Wyjścia w 5 rozdziale macie opisane wszystkie przykazania Boga. Cały dekalog. Przeczytajcie. Po pierwszym przykazaniu, jak brzmi drugie przykazanie. Pierwsze przykazanie jest: nie będziesz miał bogów oprócz mnie. Innych bogów nie będziesz miał. Będziesz miał tylko mnie jako jedynego Boga. I drugie przykazanie, przeczytajcie sami, jak brzmi. Drugie przykazanie brzmi, iż nie będziecie stwarzać żadnych wizerunków. Nie będziecie rzeźbić żadnych wizerunków. Nie będziecie malować żadnych wizerunków. Tego, co jest w niebie, na górze i tego, co jest pod ziemią. Nie będziecie malować, nie będziecie rzeźbić aniołów, ludzi, którzy umarli, Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, w tym włączając. Nikogo ani niczego, co jest w niebie, ani nikogo, ani niczego, co jest pod ziemią, w piekle. Mało tego, że nie będziecie rzeźbili tych rzeczy, ani malowali, to jeszcze nie będziecie kłaniali się tym rzeźbom i tym obrazom. Żadnym wizerunkom. Nie będziecie się im kłaniali. Nie będziecie im oddawali pokłonu. O tym mówi wyraźnie drugie przykazanie żywego Boga zapisane w Jego Słowie.
Z natury Kościół katolicki, tak zwany, czyli ta organizacja, która nie ma nic wspólnego ze Słowem Bożym i nie ma nic wspólnego z prawdziwym zgromadzeniem Jezusa Chrystusa, czyli z tym tak zwanym, waszym językiem posługując się, Kościołem Jezusa Chrystusa. Nie ma nic wspólnego, bo te zgromadzenie katolickie notorycznie, cały czas, nieustannie łamie drugie przykazanie Boga. To samo robi z czwartym przykazaniem Boga, bo nie święci siódmego dnia, tak jak przykazał Pan Bóg w czwartym przykazaniu. W tym samym rozdziale przeczytacie, jak brzmi czwarte przykazanie. Prawdziwe czwarte przykazanie Boże. Jak zobaczycie, jak wyglądają prawdziwe przykazania Boże, jak nie są zmanipulowane, tylko są w oryginale zapisane palcem Boga żywego, to zorientujecie się, że to, co czytacie w katechizmie katolickim, jest absolutnie zmanipulowane. I drugie przykazanie jest w całości usunięte. W całości, po to, żeby was oszukać. A dziewiąte przykazanie jest podzielone na pół. I wychodzi taka bzdura, że dziesiąte przykazanie w katechizmie katolickim brzmi: ani żadnej rzeczy, która jego jest. Co to za przykazanie? Kochani, co to za przykazanie? Zastanówcie się. Przeczytajcie. Otwórzcie swoje Biblię. Po raz kolejny proszę i apeluję do was. Otwórzcie swoje katolickie Biblie i przeczytajcie, jak brzmią prawdziwe przykazania Boże. Nie rozdzielajcie zgromadzenia Jezusa Chrystusa od siebie, bo tutaj popełniacie olbrzymi, kardynalny błąd. Człowiek, jego serce, jego dusza, jeśli należy do Chrystusa, jest nierozerwalnie złączona z Chrystusem i jest zgromadzeniem, tak zwanym waszym językiem, posługując się Kościołem Jezusa Chrystusa. I właśnie bram tego zgromadzenia moce piekielne, czyli grzech, czyli przestępstwo przeciwko prawu Bożemu, te moce grzechu nie przemogą. Pan Jezus Chrystus nigdy się nie mylił. Jeśli coś mówił jako Bóg, to wiedział doskonale, co mówi. I zawsze miał rację.
Jeśli należeli do zgromadzenia Jezusa Chrystusa, nie łamalibyście ani jednego z tych przykazań. Mówi o tym wyraźnie Ewangelia Świętego Mateusza w 5 rozdziale, wersety od 17 do 19, do 20. Przeczytajcie, jak ważne są przykazania, wszystkie przykazania Boga. Nie rozdzielajcie, nie oddzielajcie siebie od zgromadzenia Jezusa Chrystusa. Wejdźcie do zgromadzenia Jezusa Chrystusa, a wyjdźcie ze zgromadzenia, które nim nie jest. Czy to tak trudno zrozumieć? Pan Jezus Chrystus w Księdze Objawienia mówi, opisując tą organizację katolicką, w 17 i w 18 rozdziale mówi: ludu mój, który mnie kochasz, miłujesz, tak naprawdę, ludu mój, wyjdź, wyjdź z tego Babilonu, wyjdź z tej wszetecznicy, wyjdź z tego systemu, z tej kobiety, która jedzie na bestii, wyjdź z niej. To jest ta wszetecznica, która jest na siedmiu wzgórzach. Ona tam zasiada, na siedmiu wzgórzach. Zobaczcie, na ilu wzgórzach jest położony Rzym. To jest miasto siedmiu wzgórz, który obnosi się ze swoim bogactwem, opływa w złoto, w perły, w diamenty, przyrządza wino w kielichu, nawet jest napisane w Księdze Objawienia Jana, tak zwanej Księdze Apokalipsy. Przeczytajcie. Księga Apokalipsy, Księga Objawienia Jana, rozdziały 17 i 18. Przeczytajcie, co się z tą kobietą, tą wszetecznicą, z Babilonem Wielkim, co się z tym systemem stanie. Jak zobaczycie wypadki, które w tej chwili, w dniach dzisiejszych się dzieją, odbywają na naszych oczach, zrozumiecie, że sąd nad wszetecznicą się już zaczął. Na naszych oczach. Po prostu. Wyjdźcie, wy, którzy wierzycie w Chrystusa, którzy wierzycie w Boga, prawdziwego Boga, wyjdźcie z niej.
Przystąpcie do prawdziwego zgromadzenia Jezusa Chrystusa i nie oddzielajcie zgromadzenia Jezusa Chrystusa od człowieka, bo to człowiek jest zgromadzeniem, eklezją, Kościołem. To jest to słowo, którym wy się posługujecie. Kościołem Jezusa Chrystusa. Przyjdźcie do prawdziwego, biblijnego, Chrystusowego zgromadzenia. Będę się o to modlił. Ja i wszyscy, którzy w tym prawdziwym zgromadzeniu Chrystusowym są. Tak na marginesie powiem wam, że zgromadzenie Jezusa Chrystusa ma się wspaniale tutaj właśnie w Polsce. Otwieramy nowe zbory, zgromadzenia Jezusa Chrystusa, biblijne zbory. Jest już zbór na Śląsku, jest zbór na Pomorzu, jest zbór w Warszawie. Dzieją się cuda, ludzie nawracają się. Masę ludzi przyjmuje chrzest, prawdziwy chrzest. Jako ludzie wierzący przyjmują ten chrzest. Bo Ewangelia Marka 16 mówi wyraźnie, że najpierw musisz uwierzyć, a dopiero potem możesz być ochrzczony. Czytajcie Ewangelię, zrozumiecie, czym tak naprawdę jest zgromadzenie Jezusa Chrystusa. Jak wejdziecie do tego zgromadzenia Jezusa Chrystusa, właściwego, prawdziwego, nie będziecie łamać przykazań Boga. Nie będziecie łamać dekalogu. Będziecie chodzić w przymierzu z Panem Bogiem. Będziecie naprawdę, prawdziwie błogosławieni. Odczujecie to od razu. Zmiana będzie natychmiastowa i ponadnaturalna, uwierzcie mi. Zadajcie sobie odrobinę trudu, otwórzcie swoje Biblię, przeczytajcie. Przeczytajcie to, co dzisiaj nadmieniłem, o co was poprosiłem. Pamiętajcie, Księga Wyjścia, 5 rozdział. Księga Objawienia Jana, tak zwana Apokalipsy, 17 rozdział i 18 rozdział.
Przeczytajcie również Ewangelię Mateusza 5, wersety 17 do 20. Zadajcie sobie chociaż tyle, odrobinę trudu, aby przeczytać w modlitwie i zastanowić się nad tym, co czytacie. Pomódlcie się o dar poznania, aby Pan Jezus Chrystus przez swojego Ducha natchnął was, abyście mieli dar poznania, abyście rozumieli to, co będziecie czytać, aby do was to dotarło. Proszę was z całego serca. Pozdrawiam wszystkich z pięknych Kaszub, z tak olbrzymim błogosławieństwem, które spływa na nas. Pozdrawiam was w Chrystusie i zapraszam do naszego kanału Ewangelizujmy Biblijnie na YouTube. Zapraszam was do naszych zborów, które się tworzą. W ciągu ostatnich 12 miesięcy w wierze i w prawdzie ochrzciliśmy 72 osoby. Otworzyliśmy 3 zbory, a przecież ta służba ma dopiero 12 miesięcy. Jest bardzo młodą służbą, ale co najważniejsze, służbą Chrystusową, służbą w prawdzie Ewangelii, prawdziwej Ewangelii, biblijnej Ewangelii, nie tej innej, o której pisze Paweł w pierwszym rozdziale listu do Galatów. W tej prawdziwej Ewangelii Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam was i błogosławię. Z Panem Bogiem, kochani.